Adrian Stokłosa, to jest Rozmowa Dnia. Dzień dobry Państwu. A Państwa moim gościem jest dzisiaj pan Bogusław Sułkowski, dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Drzonkowie. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie dyrektorze, porozmawiamy dzisiaj sobie o kwestiach sportowych, ale i też tych ekonomicznych, bo przecież dobrze wiemy, że to się doskonale ze sobą łączy, musi łączyć i będzie łączyło już zawsze. Zapytam o to, co dzieje się w ośrodku najpierw właśnie pod tym drugim kątem, bo jest termomodernizacja, no, która przede wszystkim ma jedno, to poprawić aspekt wizualny, ale po drugie, albo i nawet po pierwsze, jak to woli, przynieść oszczędności.
Tak, jest to kolejny projekt energetyczny, kolejny projekt finansowany z funduszy unijnych, z Funduszy Europejskiego dla Lubuskiego. Duży projekt o wartości ponad 10 milionów złotych. Kolejny projekt, który zmierza do tego, abyśmy mieli jak najtańsze funkcjonowanie ośrodka w zakresie zużycia prądu, gazu, czyli dwie rzeczy. Przechodzimy na system ogrzewania wody basenowej, a przypominam, że mamy 3 baseny. Nie będziemy tego już robić brudnym, zanieczyszczonym gazem, tylko pompami ciepła. Te pompy ciepła będą zasilane z dwóch nowych, które powstaną farm fotowoltaicznych. To jest po pierwsze. Drugi element istotny, termomodernizacja hali tenisowej. Ta hala jest najbardziej wykorzystywanym obiektem w naszym ośrodku. Ta sala będzie ocieplona i będzie system wentylacji i klimatyzacji, tak oczekiwany przez naszych gości. No i trzeci, bardzo interesujący, ciekawy i ważny element, czyli system zarządzania energią w ośrodku. My przez te kilka lat zbudowaliśmy na potrzeby ośrodka elektrociepłownię. Mamy dużo różnych źródeł ciepła, mamy wiele odbiorników ciepła i energii. I żeby tym funkcjonalnie zarządzać, człowiek tego nie zrobi po prostu. Budujemy system zarządzania energią i jej wydatkowania oparty o takie elementy sztucznej inteligencji, czyli tak wprost mówiąc, będziemy tylko nadzorować, jak ta energia, skąd jest czerpana, na co jest wydawana, na co idzie. No i to jest kolejny element modernizacji energetycznej, który spowoduje kolejne obniżenie kosztów funkcjonowania ośrodka w pozycji media, czyli prąd i gaz.
Jak pan dyrektor spojrzy na liczby, bo na pewno to musiało być analizowane też. Wiadomo, że ceny się zmieniają, ale jakie to oszczędności może przynieść ośrodkowi w perspektywie rocznej, bo no, pewnie to mówię, będzie się zmieniało.
Do tej pory to, co zrobiliśmy, W ramach tych projektów to jest ponad 30% średnio energii elektrycznej jest już produkowanej przez nas. Są okresy, kiedy jest dobra pogoda, mamy bardzo dużo farm fotowoltaicznych, że nie kupujemy prądu, tylko jedziemy na prądzie, który jest produkowany przez nasze panele fotowoltaiczne i mikroturbinę gazową. W takich okresach jak dzisiaj, gdzie zapotrzebowanie na prąd jest bardzo duże i na ciepło, a tego słońca jest mało, to oczywiście, że musimy kupować energię, ale w okresie letnim bardzo często już po prostu opieramy się na naszych źródłach wytwórczych energii i w skali tych 3 lat, tak jak płaciliśmy jeszcze 3 lata temu 1 200 000 za energię elektryczną, to w zeszłym roku zapłaciliśmy już 600 tysięcy, czyli już mamy zniżkę o połowę.
<clears throat> Widać zmianę. No dobra, no to jest jedna kwestia. Mówi Pan o tych zmianach, o tych termomodernizacjach, o tych inwestycjach w energetykę. Jak Bogusław Sułkowski patrzy na to, co jeszcze trzeba byłoby tutaj zrobić. Nie rozmawiamy o sporcie, nie rozmawiamy na razie o tych kwestiach, ale bardziej o tym, jak udoskonalać właśnie tę dziedzinę, to co jeszcze trzeba było w przyszłości zrobić.
Ten projekt, o którym mówiłem przed chwilą, kończy się, wszystkie prace mają być wykonane do końca tego roku. W międzyczasie złożyliśmy wniosek na budowę pierwszych magazynów energii, również z tych funduszy unijnych, którym zarządza województwo, czyli to będą dwa pierwsze magazyny energii, które będą kumulować nadwyżki energii elektrycznej. Mamy takie okresy, że mamy tej energii za dużo, nie możemy jej do sieci energetycznej przekazywać, w związku z tym ta energia była po prostu marnowana. Natomiast jak będziemy mieć te dwa magazyny, no to energia skumulowana przy dobrej pogodzie oczywiście w ciągu dnia będzie zasilać w prąd przez całą noc, cały ośrodek. Jest to kolejne oszczędności i kolejne takie rozwiązania, które nie będziemy z niepokojem patrzeć na ceny giełdowe prądu.
<clears throat> Wtedy spokojnie można patrzeć na to, co można udoskonalać w kwestii bazy sportowej. Jeśli chodzi o ten sport, to faktycznie tutaj na pierwszym miejscu teraz tym projektem, który tak się wybija, jest budowa pełnowymiarowego boiska piłkarskiego.
Tak to uzgodniłem z zarządem województwa lubuskiego i z moim bezpośrednim przełożonym, panem marszałkiem Grzegorzem Potęgą. Uzgodniliśmy, że składamy wniosek do Ministerstwa Sportu w ramach programu budowy pełnowymiarowych boisk piłkarskich, ponieważ mamy pełną dokumentację, możemy dostać 50% z Warszawy. Ten wniosek jest w ocenie. Mam nadzieję, że ocena będzie pozytywna. Jeśli tak, to w perspektywie 2 lat powstanie pełnowymiarowe boisko piłkarskie.
Pełnowymiarowe, czyli o wymiarach 105 na 68, oświetlone, z małą trybunką, typowo treningowe, ze sztuczną trawą takiej najwyższej jakości, certyfikowaną. I to jest to, czego oczekuje środowisko piłkarskie naszego regionu, bo takich profesjonalnych boisk piłkarskich jeszcze mamy za mało, a chcielibyśmy gościć w przyszłości również piłkarzy z naszego regionu.
Kto na co dzień by z tego boiska korzystał?
Wszyscy chętni, wszystkie kluby, akademie, polskie związki sportowe w tych młodszych kategoriach. To będzie na wskroś boisko profesjonalne, a biorąc pod uwagę tą całą bazę, którą możemy jednocześnie oferować, jeśli drużyna przyjedzie na sparring czy na treningi, no to myślę, że to będzie bardzo dobra oferta dla środowiska piłkarskiego na rozgrywanie meczów, ale przede wszystkim na obozy sportowe.
To WOSiR-owi doda nowych możliwości, no bo to jest coś, czego brakuje. Rozumiem, że będziecie stawać się, i to też jest zamysłem, stawać się bardziej atrakcyjni.
No tak, i to jest przede wszystkim ukłon i gest w stosunku do najbardziej popularnej dyscypliny sportu, bo 30% sportowców w Polsce to są piłkarze. I stąd jakby z inspiracji też tego środowiska zabrałem się za to, żeby to boisko powstało. Mamy doskonałe miejsce w centrum ośrodka i myślę, że spełni to oczekiwania i na brak klientów nie będziemy narzekać, a to pomoże oczywiście piłkarstwu lubuskiemu w podnoszeniu swojego poziomu, bo na tym nam wszystkim zależy jako kibicom piłki nożnej.
<clears throat> Jak pan dyrektor patrzy na to, że oby powstało to boisko piłkarskie, w zeszłym roku przecież powstało to boisko do koszykówki, no teraz jest nieczynne ze względu wiadomo na pogodę, wiadomo jak jest, ale przyjdzie wiosna, lato, znowu będzie dostępne. To jest coś, czego jeszcze panu brakuje, albo coś, co wymaga natychmiastowej poprawy, żeby znowu, odwołując się do tego, przyciągać, no nie tylko tu lokalnie, ale i zewnętrznie?
Brakuje nam jeszcze, mamy halę tenisową, która jest, bo musi być halą wielofunkcyjną, czyli i szermierze, i wszystkie gry, i sporty walki, tam się bardzo dużo dzieje. Musimy często aranżować tą salę, co wymaga dużo nakładu pracy i czasu. I myślimy o budowie pełnowymiarowej sali do gier sportowych. Koszykówka, siatkówka, piłka ręczna, piłka nożna halowa. I chodzi nam po głowie, żeby taką koncepcję przygotować. Mamy takie miejsce, czyli pełnowymiarowa hala z pełnym zapleczem i co istotne, wpisując się w program obrony cywilnej w naszym kraju, planujemy, aby część szatni, część magazynów była zrobiona w takiej technologii, żeby było to miejsce tymczasowego schronienia. No bo to jest taki trend, żeby tak obiekty budować i przy możliwości łączenia środków finansowych z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji i z Ministerstwa Sportu. No taki pomysł mamy, to jest perspektywa pewnie najbliższych 5 lat, ale myślimy o tym, żeby taki obiekt był, bo jest bardzo w ośrodku potrzebny, bo gier zespołowych przyjeżdża do nas dużo i musimy się nagłówkować, żeby im stworzyć dobre warunki do treningów.
To na jakim etapie teraz ten pomysł na razie zakiełkował i szukacie rozwiązań?
Na razie jest w naszej głowie. Chcemy w tym roku przygotować koncepcję architektoniczną, wizualizację, pokazać, jak ten obiekt będzie wyglądał, ile będzie kosztował. Jak to będziemy mieć, no to najprzyjemniejszy okres, czyli szukanie pieniędzy na to.
No to najprzyjemniejszy, ale pewnie znajdą się ci, którzy będą chcieli pomóc. Dopytam jeszcze właśnie o tę kwestię bazy noclegowej, bo przecież tu jest ta szeroka oferta WOSiR-u w Drzonkowie. No wy przyciągacie gdzieś z zewnątrz drużyny, które chcą tutaj przyjeżdżać, organizujecie różne imprezy, zresztą nie tylko wy. Tu jest pole do poprawy jeszcze?
Mamy bazę noclegową, myślę, na poziomie optymalnym, czyli zwiększenie ilości łóżek chyba nie jest potrzebne. Mamy tych łóżek 240 i 240 łóżek w różnych standardach. W takim standardzie turystycznym, w takim standardzie powiedzmy dwóch gwiazdek i trochę wyższy, bo też sportowcy szukają dobrych warunków do pobytu. Nie wystarczą dobre obiekty, dobra stołówka, ale musi być po prostu wygodne pokoje. I cały czas inwestujemy w to, co mamy, czyli podnosimy standard pokoi, wymieniamy meble, staramy się, aby te warunki pobytu w Drzonkowie, w ośrodku były naprawdę na poziomie porównywalnym jak w centralnych ośrodkach sportu, no bo to jest, my jesteśmy porównując poziom naszych usług na tym samym poziomie.
Pan jest zadowolony z tego, jak w skali roku wygląda obłożenie właśnie tych obiektów?
No nigdy nie jestem zadowolony, bo zawsze można więcej, ale mam świadomość, że są okresy takie trochę mniej intensywne dla sportu, z uwagi na brak pieniędzy jeszcze publicznych na rynku. To jest pierwszy kwartał, bo większość klubów, które przyjeżdżają do nas i polskich związków, korzystają ze środków publicznych, czyli trwają konkursy, podpisywanie umów, te pieniądze dopiero wchodzą. Czyli ten pierwszy okres, pierwszy kwartał nie jest zły, ale jest trochę gorszy i obniża nam frekwencję. No i końcówka roku, która jest coraz lepsza, ale już te pieniądze zaplanowane przez trenerów na dany rok się troszeczkę kończą. Czyli tu jeszcze trochę mamy do popisu, być może sięganie do innych grup społecznych, zapraszając ich do Drzonkowa, nie tylko sportowców, właśnie w tych okresach, kiedy tych miejsc trochę mamy do dyspozycji.
No i na koniec zapytam o to, z czym przez wiele lat chyba się WOSiR w Drzonkowie kojarzył, niektórym pewnie do dzisiaj, czyli o pięciobój nowoczesny. Jakby pan dyrektor miał określić, na jakim etapie, może to jest złe słowo, ale gdzie teraz jest ta dyscyplina? No bo po zmianie, zamianie tak naprawdę jednej z konkurencji, no niektórzy mówili, wieszczyli jej koniec. Jak pan uważa?
Tak szczerze mówiąc, nie do końca rozumiem działania Światowej Federacji Sportu wprowadzające te zmiany, bo żadna dyscyplina nie lubi radykalnych zmian. No, ta zmiana związana z końmi, z likwidacją dyscypliny konkurencji jeździectwa była wymuszona przez Światową Federację i była według mnie uzasadniona. Natomiast nie widzę takich kierunków i decyzji, takiej polityki sportowej tej organizacji, żeby ta dyscyplina była coraz bardziej powszechna, tania. W tej chwili mamy OCR, czyli ten tor sprawnościowy, mamy szermierkę, mamy pływanie i mamy bieg. Słyszałem, że są już perspektywy kolejnych zmian, jeszcze na Los Angeles w tym składzie, jakim jest konkurencji. W Brisbane, w Australii mają być kolejne zmiany. Każda dyscyplina i każda dziedzina życia lubi pewną stabilność. Ja tutaj stabilności nie widzę i zauważam pewne elementy takie trochę walki o życie, żeby ta dyscyplina utrzymała się w programie Igrzysk Olimpijskich, bo zagrożenia widzę, bo się nie rozwija tak, jak według mnie się powinna rozwijać. No a dyscyplina, która nie jest w programie Igrzysk Olimpijskich, no, wpada w dziurę finansową.
Umiera. Pana zdaniem to jeszcze da się jakoś wyprowadzić na prostą? Bo zapytam, bo tutaj może pan ma też wiedzę i dane na ten temat, bo niektórzy mówili, że ta dyscyplina straciła na popularności po tej zmianie.
Mam bardzo dobry kontakt z Januszem Peciakiem. Niedawno się widzieliśmy na turnieju tenisowym właśnie w Gorzowie. Mieszkaliśmy w jednym hotelu w Lubniewicach i długo rozmawialiśmy o tym. On jest z tej Światowej Komisji Technicznej i on też z takim wielkim optymizmem i zapałem nie patrzy na to. Czyli nie ma tak, przede wszystkim nie ma przyrostu krajów, które zajmują się pięciobojem. Ten pięciobój jednak mimo zwiększonej dostępności, bo likwidacja koni spowodowała, że jest to dyscyplina tańsza, ale nie ma takiej dynamiki wzrostu i zainteresowania tą dyscypliną, bo ona jest też trudna.
Już nie jest taka atrakcyjna dla niektórych.
Ona jest też trudna, bo jednak zawodnik musi być specjalistą w kilku różnych konkurencjach, zupełnie odbieżnych od siebie i może stąd.
W takim razie zmiany w pięcioboju nie wychodzą na dobre, ale zmiany w WOSiR-ze oby na dobre wyszły. Pan Bogusław Sułkowski, dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Drzonkowie, był Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Serdecznie dziękuję za rozmowę.
A ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.